Hmm. No ty od razu z nami idziesz? Z nami?
Witamy Państwa na drugim etapie otwarcia ofert w przetargu nieograniczonym na rozbudowę drogi wojewódzkiej numer pięćset czterdzieści jeden. Do upływu terminu składania ofert wpłynęło trzy oferty. Zama- I teraz przystępujemy do otwarcia tych ofert. Pierwsza oferta została złożona przez Budimex, spółka akcyjna, ulica Siedmiogrodzka dziewięć, zero jeden dwieście cztery Warszawa. Wykonawca oferuje za wykonanie zamówienia kwotę brutto dziewięćdziesiąt dwa miliony siedemset trzydzieści osiem tysięcy złotych i cztery grosze oraz rękojmię na okres sześćdziesięciu miesięcy, a osoba przewidziana na stanowisko kierownika budowy posiada doświadczenie polegające na budowie, przebudowie, rozbudowie drogi publicznej w ilości trzech sztuk. Oferta druga została złożona przez Strabag, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Parzniewska dziesięć, zero pięć osiemset Pruszków. Wykonawca oferuje za wykonanie zamówienia kwotę brutto siedemdziesiąt cztery miliony trzysta dziewięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset trzydzieści trzy złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy oraz rękojmię na okres sześćdziesięciu miesięcy, a osoba przewidziana na stanowisko kierownika budowy posiada doświadczenie polegające na budowie, przebudowie, rozbudowie drogi publicznej w ilości trzech sztuk.
I ostatnia oferta, oferta trzecia, została złożona przez konsorcjum firm, którego liderem jest F A B Polska, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Cybernetyki dziewiętnaście B, zero dwa sześćset siedemdziesiąt siedem Warszawa. Partnerem konsorcjum jest S P Sine Midas Stroj, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, oddział w Polsce, ulica Cybernetyki dziewiętnaście B, zero dwa sześćset siedemdziesiąt siedem Warszawa. Wykonawcy oferują za wykonanie zamówienia kwotę brutto sześćdziesiąt sześć milionów dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy dziewiętnaście złotych i pięćdziesiąt groszy oraz rękojmię na okres sześćdziesięciu miesięcy, a osoba przewidziana na stanowisko kierownika budowy posiada doświadczenie polegające na budowie, przebudowie, rozbudowie drogi publicznej w ilości trzech sztuk. I to są wszystkie oferty, które zostały złożone do tego postępowania. Dziękujemy Państwu za udział w transmisji online.